This is a game I wanna play.
Is the game you wanna
Good afternoon, forty-seven. Your destination is Marrakesh, Morocco, where civil riots are looming. Your targets are private banker Klaus Strandberg and Army General Reza Zaydan, two of the conspirators in a sinister plot to overthrow Morocco's fragile government. Strandberg, a former bank C E O who stole billions of dollars worth of savings from the Moroccan people, was facing trial for investment fraud. But early this morning, a band of heavily armed mercenaries freed Strandberg from his prison transport, resulting in the death of several police officers. Strandberg now takes refuge at his native Swedish consulate, in front of which crowds of angry protesters have gathered, demanding his handover to Moroccan authorities. We believe General Zaydan orchestrated Strandberg's escape to infuriate the public and spark nationwide riots, allowing Zaydan to impose martial law. Operating out of a field H Q at a nearby abandoned school, he will no doubt use the riots to depict the Rabat government as weak and inept, and persuade the general staff to support a fully fledged military coup in the name of national security. Our client, building contractor Hamilton Lowe, who stands to lose a fortune in government contracts, has hired us to prevent the coup d'etat. To do so, you need to paralyze Zaydan's rebel forces and prevent the riots from escalating further, hence the double contract. This is quite the political powder keg, forty-seven, so be careful. The fate of a nation is at stake. I will leave you to prepare. Welcome to Marrakesh, forty-seven. The situation grows more tense by the minute. The consulate is under lockdown, but the protests are only a stone throw away from full-blown riots, and Zaydan won't hesitate to unleash his troops. So whatever you're planning, time is of the essence. Good luck, forty-seven.
No i tym zapraszam na kolejny odcineczek Hitmana. Jesteśmy w Marrakeszu, czyli tam w Maroko. No i teraz mam za zadanie zlikwidowanie tych oto dwóch typów, Reza Zaydan i Klaus Hugo Strandberg. Dobra, i teraz na początku nie wiem, gdzie mam iść, ale to szczegół, pójdźmy tutaj od razu.
Uh, pardon me, I didn't see you there, sir. How's it going? Definitely get me one of those, please.
How's your father?
O, co twojego ojca, wszystko dobrze.
Doing well. Thanks for asking. He's upstairs right now working on his novel of his, some kind of political thriller, I think.
Teraz jest na górze i pracuje nad swoją powieścią. To chyba jakiś thriller polityczny.
You know, airport lit.
Wiesz.
Oh, that's nice.
O, jak miło, brakuje mi starej szkoły.
So he doesn't miss the old school?
Well, he was headmaster for thirty years.
Cóż, czy nie brakuje mu?
He still carries around the master key. You know, the one that fits all the locks?
Aha.
Doesn't seem to be able to part with the damn thing. But that's nostalgia for you. <laughs>
Well, maybe now he'll be a famous writer instead.
Right? And maybe my carpets are magical.
<laughs> Oh, give your old man some credit, Marwan.
He might surprise you yet. Anyway, got to run. See you round.
The old headmaster of the school Zaydan is using as his field H Q lives right above the carpet shop. According to his son, he kept the school's master key out of nostalgia. Supposedly, this opens any lock in the building.
Dobra.
Yep, up, up, and away.
Dawny dyrektor szkoły ma jeszcze klucz do tej szkoły, w którym znajduje się właśnie ten Reza Zeydan. E, właśnie ten koleś, którego musimy zlikwidować. Czekajcie, się rozejrzymy tutaj, czy tutaj nie ma żadnych strażników. Póki co nie ma. Tu jest jakiś koleś, który może nas zobaczyć. Czekajcie, weźmy sobie to.
Okay. How did Marwyn say this worked? Say what? Hey, who did that?
Okej, dziękuję za kluczyk.
Spooky.
Wolny dostęp do szkoły. Właściciel sklepu z dywanami twierdzi, że jego e, starzejący się ojciec z nos... nostalgii zatrzymał klucz dyrektora. Podobno można nim otworzyć każde drzwi do budynku. A to jednak nie był dyrektorem szkoły, tylko jakiś pracownik szkoły.
It's probably nothing.
Dobra. Tutaj raczej się nie dostaniemy. Dostań się do szkoły, dobra. Tylko jak się tam dostać?
Strandberg is a lunatic.
No, he is capitalism.
Hanging next to the flat.
That's what we all want this day and age, right?
What, what should we do? If Crystal Dawn get involved, should we take action?
Zobaczę, czy mogę tu przejść.
Sir, you can't just walk through here.
Tak myślałem. Co to jest? Harmonogram programu? Wciśnij F jeden.
The printing crew spreads fake propaganda in the name of Crystal Dawn, the Pan-African Liberation Movement. This encourages Moroccan citizens to rise up and take justice into their own hands, which of course is exactly what Zaydan is counting on. Very clever. Now, according to the printing schedule, the crew is out hanging posters, and they are likely to wear masks.
Okej. Okej, pracownicy drukarni rozpowszechniają fałszywe materiały propagandowe w imieniu kryształowego świtu. Dobra. No i pracownicy roz-, e, wklejają te plakaty na ulicy. Może dzięki temu uda nam się dostać do szkoły. Tylko teraz widzę, moje miejsce się zmieniło. Teraz muszę iść tam. Gdziekolwiek to jest.
All right there?
siedemdziesiąt metrów. Tylko tutaj jest tak pełno ludzi, że nie wiem, jak ja tutaj co zrobię. Ten bazar jest za bardzo za pełny, o tak powiem.
Hey, did you see who was inside?
No, who, sister?
That girl you went out with last year.
Okej. Pracownicy drukarni rozpowszechniają fałszywe materiały propagandowe. To już było. Ym, dobra. Załoga musi się dostać, czyli mieć dostęp do zaopatrzenia drukarskiego, najprawdopodobniej w opuszczonej szkole.
Hey, got one left. I'll go find a spot and then we head back to the school. How's that?
Sure, wait.
Jeez.
All right. Uh, no harm done.
What if the real Crystal Dawn finds out? They won't look too kindly on us creating revolutions in their name. Boss, they're a terrorist organization. Who are they gonna complain to? <laughs> Um, us? Look, if they do find out, I'd worry less about Crystal Dawn and more about their being hanged as traitors. If you thought about that scenario for a minute or two, thank you. You feel so much better.
Kurde. Czy którym się opuszczało? Tu też coś jest? Gdzie jest mój ten koleś? O, muszę zdobyć ciuchy tego pracownika drukarni, ale no co? On się nie ruszy, czy jak? Tutaj babka pali papierosy.
Czekajcie. To jest strażnik. Kurde, jak ja to zrobię teraz? Ty, a nie ten koleś tam biegnie czasem? Poczekaj. On gdzieś tam lata, sto metrów. On mi uciekł, no nie wierzę. Muszę iść za tym.
Hello, you look clever. Are you a reader?
Tylko, co ja tutaj zrobię, jak on... O Boże.
Nah.
Jak ja to zrobię?
Just go ahead, man. Excuse me. Excuse me.
Hello.
I'm sorry.
Hmm.
I, I was looking at these beauties, and, and suddenly it hit me that I may never come back here again.
Hello, come in. Come in. I can see you have an eye for high-quality pottery.
I mean, I may never have.
How may I help you?
To jest niemożliwe po prostu.
And a good day to you, sir. Hey, you! What are you doing wandering? Come on!
No. Tutaj właśnie. Dobra, jesteśmy jakimś tam typem. Czekaj, gdzie jest mój ten koleś? O, on znowu uciekł, nie?
Come on!
Trochę się nałażę.
I am so honored by your visit to my humble stall. Let me show you my fine pots and plates.
O, me. Się udało. Tylko teraz tak, zobaczę, czy mogę tam iść.
Yes, sir. Yes, sir. We have
Dobra.
Our colorful lamps are the best in Morocco.
Hey, you watch your step. Salam alaikum. You want a lamp?
Samalekum, samalekum. Gdzie to teraz było? Ten bazar jest taki wielki. Okej, idziemy do swoich. Do swojej bandy.
Done. Let's head back.
Yeah, why not? I'm out anyway. All right there?
Idź za pracownikami do drukarni szkoły, dobra. Ale oni wyglądają. Kto by chciał już tak chodzić?
Oh, those people, they have no idea what's about to happen.
Don't think about it. Just do the job.
Some soldiers back at the school, I've heard them talking. They have fake Crystal Dawn headgear and old Afghan rifles, and they were planning to shoot the protesters. You know, to get things rolling.
Like I said, don't think about it. When brass like Zaydan play their games, there's always collateral damage. Just make sure you're not in it.
That's a shitty outlook, man. We are part of this. You, me, right here, right now.
Okej.
Yeah, why don't you chain yourself to the printing press when we get back?
Enjoy, sir.
Trochę teraz potrwa, zanim dojdziemy do tej szkoły.
I'm sure that'll thwart Zaydan's evil scheme. Me, I'm gonna go stick flowers in the rifle barrels.
Yeah, well, I've got a conscience, so shoot me.
Keep this shit up and somebody will.
Want to be a bit more careful, sir?
Lampy, lampy, kto chce kupić lampy? Kolorowo. I się świecą, wow.
Hello, you look clever. Are you a reader? You look like a reader.
Ta próbuje wszystkie sprzedać, ale coś jej się nie udaje.
What about a nice new lamp?
Za dużo tych lamp ma.
Hey, buddy.
Jak oni powoli idą, nie? No ale muszę niestety iść za nimi, to trochę potrwa.
Hello, hi, welcome, welcome. Please, what would you like? My special house blend is famous in all of North Africa.
Have a nice day.
Dziękuję, tobie również. Miłego dnia.
No harm done.
Don't worry.
Ran, gdzie ta szkoła? Kilometry stąd, czy jak? Tralala.
All right?
Aha, tutaj, dobra, tu byliśmy wcześniej. Tu leży nasz koleś gdzieś tam. Czy nie? O nie. Myślałem. Powinniśmy przejść.
How you been? About time. Go straight to the printing room. General Zaydan has an announcement to make, and you boys do not want to keep him waiting. That's right.
Dobra.
Move on, people.
Zaydan ma coś do ogłoszenia i czeka już na nas, także super. Teraz przejdziemy bez problemu. Nie pchaj się.
Who are you?
What the hell?
Co?
If I see you again, I will be the last person you ever see.
O, serio?
You're in. Good work, forty-seven. Now to locate General Zaydan.
Okidoki. Zamknę drzwi za sobą. Tamci mnie zobaczyli. Okej. Bierzemy ten klucz.
Nice to see you. Keep walking.
What says that Zaydan's not always cracked up to be. He likes to pretend that he's someone.
Okej.
Done. So whatever you do, just keep those printers running.
Thank you, sir.
So what did he do? Prisoner. Now, never you mind.
Muszę teraz uważać.
General Zaydan says the man's a traitor, and that's all there is to it. Probably got cold feet about the operation. Tried to rat us out. Ask the captain. He'll know. He was a fool forever. He deserved to echo on his.
Ciekawe, czy mnie nie rozpoznają.
That's why he saved the rat. Firing squad.
Well done, forty-seven. This ought to get Zaydan's attention.
Okej. Muszę poczekać, aż oni chyba wyjdą.
Dobra. Okej, gdzie jest ten koleś teraz? Maszyna nie działa. Musimy wzbudzić uwagę właśnie tego generała. On tutaj powinien teraz przyjść. A, jest! Dobra, pokazał się. U góry jest strażnik. Żeby tu teraz nikt nie wszedł. Musimy poczekać niestety na generała. Wow, tu jest dziura nawet w suficie. Oh shit, tam idzie kolejna osoba. Razem z nim. Idzie czy nie idzie? Trochę potrwa, nie? Sorry, że czekacie, no ale niestety taka gra. Trochę czasami monotonne są te sceny. Tyk, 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 tyk. Zanim on tu przyjdzie, nie wiem, niech się ruszy. Dobra, on tu wejdzie. Nie wiem, czy tu muszę czekać, czy jak.
That is General Reza Zaydan, keeper of the peace.
No wiemy, że to już ten generał jest, dobra.
Get back to work!
Dobra, mam wracać do pracy, mówi. O nie, miałem chyba... Nie, zrąbałem sprawę. Uuu.
Target down. Move on to Klaus Strandberg.
Okej. Udało nam się. Udało nam się. Nie wykryto, nie wykryto nawet tego, że go zabiłem, tylko że to był, kurczę, że to był wypadek. Także ej, wiecie co? Idziemy teraz po Strandberga, ale to już zobaczymy w kolejnym odcinku, ok? Także dzięki, że obejrzeliście, trochę długi ten odcinek był. No ale dobra, do zobaczenia za chwilę. Hej!